Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Rajek. Mm, I jak widzicie, mam już końcówkę czterysta dziewięćdziesiątego dziewiątego levela. E, wbijemy sobie dzisiaj właśnie pięćsetny level, ten długo wyczekiwany pięćsetny level, e, właśnie nadejdzie dzisiaj. Mm, tak jeszcze z dobrych informacji to chciałem powiedzieć, że zapraszam Was na pożegnalnego live'a z Hero Zero w piątek o godzinie dwudziestej. Piątek to będzie dzień, już Wam mówię. To jest, y, to jest dwudziesty szósty czerwiec. dwudziesty szósty czerwiec, y, o dwudziestej. Piątek, początek weekendu. Y, zrobimy sobie live'ika z Hero Zero. Mm, jeszcze pojawią się jakieś tam poradniki do gry. No i ja z kanałem na ten moment zakończę swoją przygodę. Dziękuję za prawie trzy tysiące subskrypcji na kanale, ale jeszcze to nie jest odcinek pożegnalny, ale też chciałbym podziękować wam za to, jak, jak odbieracie to, jak reagujecie, jakie emocje macie przy, przy wbijaniu tym, tego mojego pięćsetnego levela, bo tyle wiadomości dostaję, żebym nie kończył, żebym nie kończył. I dziękuję wam bardzo z całego serca, ale powiem wam, że ja jestem więźniem tej gry i samego siebie, a tak, tak nie chcę. Bym przestał już wcześniej grać, gdybym nie powiedział słów, że dobiję pięćsetny level, co, co by nie wiem co się działo. I tylko tak na siłę dobijałem ten pięćsetny level. E, na szczęście powiem wam, <laughs> że jest teraz, y, jest teraz weekend, znaczy nie weekend, tylko ogólnie tydzień podwajanego expa, więc ten level wbiłem w dwa dni. Myślałem, że zejdzie mi pięć sześć, ja nieprzygotowany na to byłem. E, dowiedziałem się w sumie, jak, jak, jak zaczął się ten exp razy dwa, to dowiedziałem się o nim. Wcześniej nic nie słyszałem o nim. E, no i dobra. Mm, ile mi tam dokładnie brakuje? Coś koło dwudziestu k. Ja wam powie, powiem wam, że już mógłbym dzień wcześniej wbić ten pięćsetny level, bo ja nagrywam to, już zaczął się poniedziałek, dwudziestego drugiego czerwca. Mm, zaczął się poniedziałek, bo jest dwadzieścia po dwunastej w nocy. Mogłem to jeszcze zrobić w niedzielę. Yy, mogłem wbić ten pięćsetny level, ale nie miałbym jak dla was nagrać, więc specjalnie czekam. Yy, no ile? osiemnaście k expa, tak? Więc czym możemy tutaj wbić? Przez telefony alarmowe czy przez misję? Może bardziej będzie fajniej przez misję. Mm, tak oldschoolowo wbić ten level. Mogę tu odebrać szesnaście k expa, no niezbyt. W kryjówce odbiorę jakiegoś tam expa. Tu będę miał prawie siedemnaście k expa. dziewięć i brakuje mi jeszcze dziewięć, dobra. I brakuje mi teraz tysiąc trzysta expa, także co? Odpalamy misyjkę, dwie minuty, w tym czasie robimy, e, ataki oczywiście.
Robimy ataki. W takim oldschoolowym stylu zrobimy to. Jeszcze mam wyniki turnieju tygodniowego i, i mam nadzieję, że się załapałem w dziesiątce. Mam nadzieję. Pewności nie mam, ale, ale jak mogłem, to pilnowałem tego i na spokojnie się nie martwiłem, ale że wypadnę z tej dziesiątki, ale później wiadomo, ktoś mógł zacząć robić enkę czy coś i no, mogłem, mogłem, mogły być zmartwienia, a mnie na grze nie było. Także zobaczymy. Mam nadzieję, że, że, że nie jestem jedenasty, bo chyba tydzień temu tak mi się przytrafiło, że byłem jedenasty. Albo kiedyś tam. E, dobra, te ataki sobie wezmę tak. O, tutaj też. Mm. Treningów nie robimy, bo one dają expa, a my nie chcemy wbić przypadkiem levela. E, no i dobra. Ogarniemy sobie tutaj kryjówkę w tym czasie. Właśnie mogłem wbić dzień wcześniej level z tych telefonów alarmowych, ale nie miałbym dla was jak nagrać, także właśnie teraz nagrywam, jak będę wbijać ten level z misji. Też swoją drogą zmieniliśmy nazwę drużyny. Dla mnie to niespodziewanie całkiem. Mm, zaraz wam pokażę. Na Devastatoros. Ja mam ogromny sentyment do tej nazwy i do tego loga. Yy, powiem wam szczerze, bo <clears throat> dla mnie w tej drużynie yy, była, były najlepsze złote czasy tej gry. Niektórzy nie lubią P L dziesięć, yy, bo szybko serwer się rozwalił, ale ja w tej ekipie grałem i naprawdę bardzo fajnie wspominam i jak mówię, ja wtedy byłem gówniarzem i, i, i mam wielki sentyment do ludzi z, z tej drużyny. No ogólnie fajne wspomnienia, nie? I teraz właśnie, właśnie teraz zmieniliśmy nazwę. Jeszcze przed tym wszystkim zobaczę. Jest, dobra, jest. Jest top dziesięć się udało, zajebiście. Mm, no jak widzicie, tutaj zmieniliśmy nazwę. Tylko ten ranking byłoby trzeba przeczyścić, nie? Jak ja bym się postarał z kimś kontrować, to bym się wpierdolił tutaj Joannę, by się zrzuciło. Jerycha też mogłoby się zrzucić. Penelopa grała kiedyś w Devastatoros, ale teraz to tam chuj z nią. Mm, no, więc y, bardzo fajnie, kurczę, szkoda, że, że zmienili, zmieni, zmieniliśmy nazwę tak późno. W zasadzie to władze na to wpadły, ja dopiero po fakcie się dowiedziałem. Czekajcie, ja na, muszę się napić.
Muszę się napić, bo jest stra- strasznie parno, mimo że jest noc i za dnia padał deszcz. I wiecie, mm, powietrze powinno być lżejsze, a jest ciągle parno. No i dobra, przechodzimy tutaj do zakładki misje i odbierzemy tą misję. Beka jak ją przegram, nie? Beka jak ją przegram, ale mamy pięćsetny level. Ja jeszcze sobie zrobię screena. Długo wyczekiwany pięćsetny level. Kurczę. Coś pięknego. Coś pięknego, naprawdę. Coś pięknego. Mamy... Oj, wyskoczyła mi oferta, nie chcę. Mamy pięćsetny level. Widzicie to? pięćset. Gdzie jestem w rankingu? Kurwa, ale to kozacko wygląda. Warto było, warto było chyba się tyle przemęczyć. pięćset jeden już ładnie nie wygląda, e, moi drodzy. Nie będziemy robić pięćset jeden, ani pięćset dwa, ani pięćset dziesięć. pięćset i koniec. Mm, jest bardzo ładna ta liczba, bardzo ładna. Ja już tutaj misji nie będę robić, może se treny porobię, żeby statystyki podbić. E, I dobra, jeszcze daj to odbiorę. Mm, no i zapraszam was na tego live'a właśnie w piątek. Piątek, piątunio, piąteczek. Polecam wziąć jakieś chipsy, piwo. Sam pewnie browarki jakieś dwa wezmę na live'a, e, żeby jednak e, uczcić <laughs> zwycięstwo. I patrzcie, dostaliśmy dwadzieścia oponek. Dobra, mam osiemdziesiąt oponek. I tutaj jeszcze trzydzieści energii, ale już nam jest to zbędne. No i co, kurczę, kawał dobrej historii, ale spokojnie, jeszcze, jeszcze będzie live pożegnalny, pewnie jeszcze drugi, bo mnie namówicie, kurwa, na ocenianie statystyk, więc pewnie się zgodzę. Eee, jeszcze będzie seria poradników. Mm, jeszcze zrobimy, myślę, pożegnalny odcinek i, i tyle. To jest odcinek z wbicia z pięćsetnego levela, to nie jest jeszcze ostatni odcinek, także spokojnie. Nie dygajcie, nie dygajcie. Ale jeszcze, kurczę, bym o czymś z wami pogadał, tylko nie mam przy czym. To jest najgorsze. O, czyżby już jakieś wiadomość? Nie, dobra. Już myślałem, że wiadomość gratki pięćsetnego. Kurwa, jakaś mucha mi lata koło monitora. Ej, co jest? A, bo ja mam okno otwarte. Dobra. Ogólnie mieszkam na trzecim piętrze, więc tutaj owadów to tak zbytnio nie powinno być, nie? No ale dobra. Mm, gdzie sobie wydamy statystyki? No nie wiem, czy treny robić, kurczę, jeszcze na tym poziomie, czy nie? Bo treny dużo dają w sumie, ale se statystyki pociągnął, czy nie? Ja nie wiem, zobaczymy. Mogę teraz odpalić, najwyżej ich nie skończę. <laughs> No i tyle. Ej, ale powiem wam, że kurczę, dziwnie tak już pięćsetny, ja już nie będę grać.
Z jednej strony się cieszę, mm, bardzo się cieszę, bo jednak jestem więźniem, tak jak mówiłem, no, zmuszałem się do tego, żeby grać, więc byłem takim więźniem tej gry w stosunku do siebie. A z drugiej, kurczę, jednak to dobra historia mojego życia, ta cała gra, nie? sześć lat, z czego dwa lata przerwy, to łącznie prawie cztery lata tam w zaokrągleniu. Ale możemy teraz nawet zobaczyć, jak ta gra się zmieniła, nie? Ja kiedyś miałem statystyki top pięć na serwerze, ja miałem od... Ja miałem, jak na level, miałem bardzo dobre statystyki. Mm, a teraz na przykład P L dwadzieścia dwa, które no zaraz będzie obchodzić drugą rocznicę serwera, a tutaj już widzicie P H H i Saharus wbili pięćset i mają lepsze staty ode mnie. Mm, także ta gra się rozwija. Yy, no i dobrze, bo o to chodzi, żeby się rozwijała w sumie. O to chodzi. <clears throat> Ale już yy, ta gra nie sprawia mi przyjemności. I dziękuję jeszcze raz wam za te wszystkie miłe słowa i tak dalej. Tu widzę trzy wiadomości. O, to przeczytamy. Kto to do mnie pisze? Jula. Gratki Raju, widz od dawien dawna. Mam nadzieję, że kiedyś pogramy jeszcze razem. Pozdro. A pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Ja widziałem te Team Rajek e, i ten, i wariat y, dołączył do nas chyba dwa dni temu. jedenastego zaczął gra, patrzcie jaki level ma, nie? Wykorzystaj N K szynów i leć z levelem, byczku. Gyzy pięćset, o, An dwa K. Dziękuję bardzo. O, w ogóle La Casa de Alfie. Tutaj Alfie Rick się przeniósł na, na P L dziesięć. I w sumie szanuję, szanuję, że, że ten, mm, że nie skacze po tych serwerach, tylko też przyszedł na stary, też oglądałem, niektóre odcinki wcześniej już oglądałem i w sumie chłop wydaje się taki w porządku, yy, i, i działa jak najbardziej na plus dla całej społeczności tej gry i coś tam stara się zmienić. Mm, I też podał y, zalety przyjścia na taki serwer. Ja całko-, całkowicie się z tym zgadzam. Między innymi, że drużynę sto procent z trofkami jest bardzo łatwo znaleźć, bo graczy nie ma aktywnych. No i tutaj w sumie przejęli nam Red Fighters, co trochę chujowo, ale nie, nie, nie wiem skąd tam dojście Alfie miał, ale w sumie nie interesuje mnie to, ta drużyna i tak była zbanowana. Troszkę szkoda, bo to wcześniej była nasza drużyna, tylko pod innym herbem i wiecie, pod inną nazwą i ogólnie jest to... Oj, czekajcie. Jest to drużyna druga w rankingu pod względem honoru, no i troszkę jednak czasu to kosztowało, żeby wbijać ten, ten honor do góry, bo my Alphardów próbowaliśmy bić. E, raz wychodziło, raz nie. Mm, ale wbijaliśmy ten honor i goniliśmy, no ale No niestety, mm, wyszło jak wyszło, a teraz w, mm, w Devastatoros no jesteśmy na szóstej pozycji, nie? Bo to jest nowa prawica, która od czterech czy pięciu lat tak drużyna nie była aktywna. E, no, ale Alfie właśnie też swoją drogą e, napisał, że mnie kończył. E, no, ale fajnie, fajnie, że, że tu przyszli ogólnie, tu są jego widzowie, także pozdrawiam, bo to pewnie i e, widzowie łączeni, że tak powiem. Mm, no i ja szanuję coś takiego, że mm, ziomek normalnie przyjdzie na serwer, a nie tylko czeka na nowy serwer, nagra z niego, z niego dziesięć odcinków tam kurwa, żeby wyświetlenia były i tak dalej, żeby to, bo to jest na hypie. E, tylko tak fajnie, fajnie, fajnie. E, ja najbardziej jak takie coś propsuję. No i dobra, chyba zakończymy ten odcinek, e, bo nie wiem o czym zbytnio pogadać. No. Szkoda, szkoda, ale nie będę, nie będę tutaj płakać ani nic. <laughs> Wbrew sobie. <laughs> Bym musiał wymusić ten płacz. <clears throat> Mogę mieć trochę mm, głos zjechany i ogólnie taką gadkę powolną, ale yy, jest strasznie gorąco, jestem po całym dniu, nie? I jeszcze się jebałem z tą Enką dzisiaj, to aj. Rozumiecie, a teraz, teraz, teraz pięćsetny, mam to co chciałem i w sumie ten, i, ale z drugiej strony jednak smutek. To jest w sumie jak ze sprzedażą starego samochodu, nie? Niby już tam, wiesz, chcesz coś nowego, ale jednak jak sprzedajesz, to jest kurczę takie coś. Nie, może kiepskie porównanie, może dobre, nie mam pojęcia, nie mi to oceniać. Ale dobra. Ja jeszcze raz zapraszam was w piątek. Hmm, który to był czerwiec? dwudziesty szósty? dwudziesty szósty czerwiec, e, piątek, godzina dwudziesta na live'a pożegnalnego z Hero Zero. Po tym pojawią się jeszcze poradniki na moim kanale do tej gry, co ja wiem, co i tak dalej. To nie będą jakieś profesjonalne poradniki, ale mm, myślę, że będą ok. <laughs> I przepraszam. I później może jeszcze jakieś ostatnie ocenianie stat. Co prawda odpowiedziałem kilku osobom, że, że już oceniania statystyk nie będzie, ale kij wie, no zobaczymy, zobaczymy. Dobra, nie przedłużając, co ja się żegnam, <laughs> wylogowuję się z gry <laughs> i idę spać. <laughs> Dobra, do zobaczenia na live'ie. Trzymajcie się i dużo zdrowia. Ja przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, bo ja zapomniałem o najważniejszym. E, po pierwsze to nie przeczytałem wiadomości od e, Relteriana, mm, a tutaj od e, poprzednich kolegów przeczytałem, także teraz dogrywam i, i przeczytam. Ech, no co dobre wyszło, co dobre szybko się kończy, gratuluję ci tego, Watch zrobił wielką robotę, ale jednak mu się nie udało. No cóż, jeszcze raz gratulacje. E, dziękuję bardzo. O, tak jak mówiłem, łączeni widzowie mm, z, z Alfim. Bardzo dziękuję i właśnie Seba, Seba odjebał kawał dobrej roboty, bo Jak zaczynaliśmy ten wyścig, ja miałem przewagi siedem czy osiem leveli, e, a teraz to są tylko trzy levele i Seba tydzień i mnie pewnie wyrzuci z tego pięćsetnego levela. Ale no cóż, <laughs> wyścig, wyścig w sumie mnie bardziej zmotywował do tego, żeby to wygrać. W sensie nie wygrać, a wbić ten pięćsetny level. Mm, no i dziękuję w sumie dla Seby za dobrą zabawę. Mam nadzieję, że coś nagra, bo chyba już trzy tygodnie nic nie wrzuca. Łajdak jeden pewnie do geografii się uczył. <laughs> I ten, i, i mam nadzieję, że doda też pięć groszy od siebie w tym, w tym, w tym kierunku. Ja dziękuję bardzo, bo ja wiem, że i tak Seba to kocur. Mm, jako trzeci wbije na P L dwadzieścia dwa pięćsetny level. Mm. No a to chodziło głównie o dobrą zabawę. Jeszcze jakaś wiadomość, czyżby? Oj, to możemy jeszcze zobaczyć, co? Kto to, kto to? Czarny. Gratki pięćsetnego. A, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, Czarny, to jest ziomeczek od nas. Tutaj pewnie na czacie już... Yy, już pewnie na czacie tutaj są wiadomości, że ja mam pięćsetny i tak dalej. Yy, <clears throat> ale nie chcę pokazywać jakby czatu drużyny, bo nie robię tego i, i mogę komuś przynieść konsekwencje jakieś w postaci bana czy coś. Dobra, <laughs> ja już kończę, mm, bo już to wyjdzie z dwadzieścia minut, to łącznie. I dobra, pamiętajcie o live'ie, piątek godzina dwudziesta, dwudziesta, piątek godzina dwudziesta, dwudziesty szósty czerwiec. E, robimy pożegnalnego live'a z Hero Zero. Na tym live'ie jeszcze ugadamy się co i jak. <laughs> I dobra, to będzie zapis pewnie live'a, jak mi monetyzacji tam nie zdejmą. Dobra, trzymajcie się, na raz, na razka.